No, witajcie.
Chwała Bogu.
Tobi, powiedz cześć.
Cześć.
O, a tutaj Filip, on jeszcze nie powie cześć. <laughs> To jest moja żona Monika. Tu jest Tobiasz. Tu jest Patryk. A tu jest Filip. No i nagrywamy do Was ten filmik z podziękowaniem za dary, które nam przygotowaliście. Jesteśmy mile zaskoczeni, że tak zainteresowaliście się naszą służbą. No i Monia, powiedz coś, no.
Tak, no i za chwilę może opowiemy troszeczkę o sobie, pokażemy jakieś zdjęcia, filmiki, ale tak jak Marcin mówił, przede wszystkim chcę Wam podziękować za to, że zebraliście dla nas i tą chemię, i to wszystko, te środki czystości. Jesteśmy bardzo Wam wdzięczni. No i zaraz pokażemy Wam, jak to wszystko u nas wygląda.
Znam tą kobietę od dziesięciu lat. Chyba jest ze mną szczęśliwa.
Jest. <laughs>
Ja też jestem z nią szczęśliwym. Powiem Wam o, o tej naszej służbie. Już w dwa tysiące ósmym roku Bóg włożył mi w serce, żeby pomagać ludziom bezdomnym, ludziom głodnym. W dwa tysiące dziesiątym roku po raz pierwszy rozlewałem taką zupę ludziom potrzebującym, a dzisiaj już możemy działać na pełnej parze, bo mamy dom. Nazywamy go Chrześcijański Dom Rodzinnie, albo inni mówią Chrześcijański Dom Misyjny, bo się nie zajmujemy tylko na dzień dzisiejszy dokarmianiem ludzi bezdomnych, ale też dajemy im nocleg.
Tak jak Marcin mówił, nasza służba zaczęła się od tego, że rozlewaliśmy na ulicy zupę w mroźny, zimowy dzień. W każdą sobotę razem z dziećmi jeździliśmy do Sanoka, gdzie rozlewaliśmy tą zupę, ale już niedługo później do nas dołączyło więcej osób, więcej znajomych, przyjaciół z kościoła i zaczęliśmy też tych bezdomnych zabierać do kościoła, gdzie mogli też się ogrzać. Ale po niedługim czasie mój mąż stwierdził, że to jest jednak wszystko za mało, że ci ludzie potrzebują tak naprawdę domu. Na tych zdjęciach widzicie budynek, jest to była obora mojego taty. I zdecydowaliśmy, że zaczniemy remontować przynajmniej część tego budynku, by tam stworzyć miejsca dla osób potrzebujących. Gdy Marcin powiedział, że chce budować, yy, czy dać po prostu dom ludziom bezdomnym, ja sobie pomyślałam, nie. Yy, wiedziałam, że ci ludzie tego potrzebują, ale yy, ja uważałam, że ja po prostu nie nadaję się do takiej służby. Yy, U nas niedaleko naszego domu był też taki ośrodek, e, gdzie też małżeństwo zajmowało się ludźmi bezdomnymi i ja patrząc na nich twierdziłam, że ja się nie, nie nadaję do czegoś takiego. Ja zawsze byłam zestresowana, skrępowana, nie, nieotwarta po prostu na ludzi i wolałam zawsze takie swoje grono, małe grono ludzi. E, chciałam zawsze mieć taką małą rodzinę, stworzyć swój własny domek, a tutaj to jakby wiedziałam, że po prostu będę musiała się otworzyć i żyć dla innych, nie tylko dla, dla siebie i swojej rodziny. Ale już e, w niedługim czasie Pan Bóg zaczął kruszyć moje serce. Już właściwie jak zaczęliśmy rozlewać tą zupę, to ja tak naprawdę zobaczyłam, że ci bezdomni, których wcześniej uważałam za takich po prostu, nie wiem, brudasów, tak, mówiąc brzydko, że gdzieś zaczepiają na ulicy, to ja zobaczyłam w nich tak naprawdę ludzi, z którymi można naprawdę porozmawiać, którzy często są po prostu sponiewierani przez życie i którzy często cierpią. I wtedy już widziałam właśnie, że, że to nie jest tak, jak ja sobie myślę, że to wygląda, tylko że ci ludzie faktycznie potrzebują pomocy. I później, jak już zaczęliśmy remontować budynek, to ci ludzie zaczęli nam pomagać. Przyjeżdżało paru bezdomnych i oni po prostu pracowali u nas. Ja robiłam im obiad i wtedy, wtedy Pan Bóg właśnie kruszył to moje serce i wiedziałam, że, że ja chcę w tym być i chcę służyć razem z mężem. I tak zaczęliśmy remontować, nie mając właściwie żadnych większych oszczędności. Wszystko robiliśmy pracą własnych rąk, nie mieliśmy jakichś fachowców. Czasem przyjeżdżali nasi przyjaciele, znajomi czy ludzie z kościoła i pomagali nam przy, przy tych remontach. Ale był to czas, gdzie tak naprawdę widzieliśmy chyba najwięcej cudów w naszym życiu. Gdzie na przykład znajdowaliśmy jakieś pieniążki, gdy tego potrzebowaliśmy, lub e, raz potrzebowaliśmy pięć par drzwi, e, gdzie mieliśmy tylko pięćset pięćdziesiąt złotych w portfelu i okazało się, że ktoś akurat chciał sprzedać drzwi dokładnie za taką kwotę. To były naprawdę dla nas bardzo duże cuda. W grudniu w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku mieliśmy otwarcie jednej części naszego domu, gdzie dziękowaliśmy Bogu, chwaliliśmy Go za to, że, że mogliśmy to wszystko zrobić, wyremontować. Dzięki Bogu mieliśmy właśnie kuchnię, dwie łazienki, dwa pokoje i jeden większy salon.
W dwa tysiące dwudziestym drugim roku zaangażowaliśmy się w pomoc humanitarną na Ukrainę i dzięki temu mogliśmy poznać ludzi z Anglii, którzy e, zaczęli pomagać nam w budowie drugiej części tego budynku i właściwie sfinansowali nam e, remont całej tej części budynku, remont i wykończenia. W kolejnym roku dzięki Bogu i innym ofiarodawcom mogliśmy wymienić pokrycie dachowe, a także zaczęliśmy adaptować poddasze. W tym roku dzięki Bogu mogliśmy wyremontować poddasze i dzięki temu może mieszkać u nas już około trzydziestu osób. W tym momencie mamy dwadzieścia sześć chłopaków. I ten dom nazywamy domem rodzinnie, gdyż właśnie w takiej atmosferze chcemy prowadzić e, nasz dom, naszą służbę. E, tutaj są właśnie chłopacy. Największą dla nas radością jest, gdy możemy widzieć, jak ci ludzie się zmieniają, widać uśmiechy na ich twarzach i przede wszystkim możemy widzieć, że poznają Boga, bo to jest najważniejsze, że dzięki Bogu ich życie się zmienia.
Braterskiej gromadzie nic nie stoi na zawadzie. Na ustach uśmiech, wszędzie słychać śpiew. My chcemy życia, bez palenia i bez picia, z czystym sumieniem iść przez ten świat, choćby iść wciąż to wiatr, a po wędrówce nasze młode zwarte główce staną u niego znak, gdzie nas czeka Pan.
Dzięki temu, że mamy ten budynek, e, mogliśmy zacząć już rok temu służbę z dziećmi z okolicznych miejscowości. W każdą sobotę przywozimy ich do nas, do naszego domu i spędzamy z nimi czas. Bawimy się z nimi, organizujemy różne wycieczki, a przede wszystkim mówimy im o Bogu, śpiewamy chrześcijańskie piosenki. Pokazujemy im te wartości, które są cenne. Na początku tego roku Marcin, mój mąż, nawiązał kontakt ze swoim zakładem poprawczym, gdzie kiedyś przebywał. I razem z innymi braćmi mogli odwiedzić właśnie parę razy ten zakład. Dzięki temu ostatnio także i my mogliśmy gościć paru wychowanków razem z wychowawcami u nas przez parę dni właśnie w naszym domu. Był to też bardzo taki niesamowity czas, gdzie mogliśmy pokazać tym chłopakom też właśnie inne, inne życie.
I na koniec powiem jeszcze tylko, że Pan Bóg jest naprawdę wielki. Naprawdę wielki, potężny, On czyni cuda, bo cały ten nasz dom, cała ta służba to jest naprawdę jeden wielki cud. I dziękuję Bogu, że mogę ja i moja rodzina być tego częścią. I dziękuję wszystkim, którzy nas wspierają, którzy nam pomagają, bo sami byśmy nic nie zrobili.
Cóż mogę wam jeszcze powiedzieć? Tu jest nasz dom od frontowej strony. Tu jak widzicie, chłopacy dzielnie walczą z krawężnikami. Jesteśmy teraz w trakcie robienia tej drogi, bo jak widzicie, w wakacje jest dobrze, ale jak spadnie deszcz, to tutaj mamy jedno wielkie błoto. I to jest teraz taka też nasza główna inwestycja, żebyśmy mieli normalne dojście, normalny dojazd do naszego domu. Więc te pieniądze, które tam od was otrzymałem ze zbiórki, no to też przeznaczamy tutaj na krawężniki. Dzisiaj kolejny transport krawężników idzie. Potem w przyszłości będziemy robić kamień. No i to tak wygląda. Jeszcze raz dziękuję Bogu i wam, Bogu za to, że jesteście. Pokażę wam moją żonkę jeszcze. Moja żonka, widzicie? No i co? I, i, i czekaj, jak to zrobić teraz? Tak, nie? No i co? I do zobaczenia w marcu, bo z pastorem Krzysztofem rozmawiałem, że w marcu przyjedziemy do was, poopowiadamy wam świadectwa na żywo. Paru chłopaków się ucieszyło, że będzie mówić. Mamy też kogoś tam, kto potrafi grać na gitarze. Mam nadzieję, że to nasza, nasze poznanie to nie będzie tylko na ten moment, tylko że będziemy mogli dłużej utrzymywać kontakt. Niech Bóg was błogosławi i do zobaczenia. Hej!